W dzisiejszym odcinku przegląd wszystkich nagród za zadania rankingowe. Chodźmy więc do szafki, zaczniemy może od lobby tutaj i mamy dwie nowe ikony sztandaru. Oto pierwsza z nich, już ją widzicie. Możemy oczywiście zmienić sobie na jaki kolor chcemy nasze tło, a niech zostanie na przykład to. A teraz spójrzmy na drugą ikonę sztandaru. Tak się ona prezentuje. I tutaj też może zmienimy sobie tło. Mamy tutaj również nowy ekran wczytywania, smocze lampiony. Spowite światłem. Teraz chodźmy może do emotek. Mamy 4 emotki wersji graffiti. Twórca masek, kapitan, wojownik oraz cień. Ale to nie są wszystkie emotki, jakie możemy zgarnąć, ponieważ mamy jeszcze 4 emotki, ale animowane. Ciętkie ości. Zapał do zwycięstwa. Ale to oczywiście nie wszystko, bo się nam tutaj nie zmieściły. Mamy jeszcze więc dwie emotki, tylko gdzie ja je teraz znajdę? O, proszę bardzo, jest. Jesteś gwiazdą. I emotka kolejna, która chciała się przede mną schować. Patrz uważnie. Czas, myślę, na najciekawszą część, czyli postać. I mamy tutaj nowy plecak. Rankingowy Ronin. Wbij się do finału. Edytujmy style i spójrzmy na to, jak się prezentuje.
Wersja podstawowa to jest oczywiście brąz z racji rangi, ale dalej mamy już na przykład srebro, czy na przykład złoto. Niestety nie jestem w stanie Wam pokazać kolejnych rang, jakby to się prezentowało, ponieważ wprowadzili taką tutaj twórcy, a nie inną zmianę. Niestety w tym wypadku jest to na pewno negatywna zmiana. Ale mam nadzieję, że mimo wszystko dało Wam to podgląd, jak prezentuje się ten plecak. Dalej mamy jeszcze kilof. Trójząb doskonałości. Wdrażaj trzypunktową strategię zwycięstwa. Przeszliśmy wspólnie przez wszystkie nagrody za zadania rankingowe. Dajcie znać, które są waszym zdaniem najfajniejsze, a które ogólnie mogłyby nie istnieć i świat by się wam nie zawalił. Jestem bardzo ciekawa waszej opinii. Jeśli o mnie chodzi, uważam, że za dużo dostajemy emotek, bo jest ich aż 8. A zamiast emotki moglibyśmy mieć coś ciekawszego, jak nową postać albo chociaż buty. Co o tym sądzicie?